Cześć i czołem, moi drodzy. Dzisiaj sobie po prostu, po prostu tak posiedzimy, po nic nie robimy i sobie pogadamy. Dermatologa, no właśnie. Ponieważ mam bardzo duży problem z wypryskami na twarzy, strasznie. Po prostu czeka mnie ciężka walka, ja ogólnie nigdy nie miałam problemu, nigdy nie miałam problemu z pryszczolami, nigdy. E, niestety po tym, jak sześć lat brałam antykoncepcję, słuchajcie, no to zrobiło się tak, że przed tym jak ją brałam, miałam taką cerę, że ja praktycznie w ogóle nie dbałam o, wiecie, o twarz, ona była super. Potem brałam właśnie antykoncepcję przez sześć lat. Cera też była super, nie musiałam o nią w żaden sposób dbać, ona była po prostu super sama sobie. Odstawiłam antykoncepcję. No i zaczęła się jazda. To się odstawiłam, teraz mam na przykład plastry. I póki co jest spoko, więc zobaczymy, jak dalej to poleci. Kilka miesięcy przerwy od tamtej, więc dupa, no nie? Więc cera mi się posypała, jak się już zaczęła sypać, no to... No to też czeka mnie kuracja. Dostałam jakieś, wiecie, magiczne kremy na receptę, mam je stosować przez trzy miesiące, potem mam wrócić, potem coś tam, dbać o dietę, et cetera, et cetera. Mam dzień wolny, więc stwierdziłam, że zjem sobie buldaczka. I teraz tak zjem sobie buldaczka i w ogóle przyniosłam wam to, patrzcie, zamówiłam to do paznokci, no nie? I ogólnie jest to stempel. To wiecie, odbija się z takiej blaszki i sobie odbija się na paznokcie jakieś wzory. I super, nie? Bo on się powiększa. Żeby sobie zmienić rozmiar <laughs> waszego wzoru. Aczkolwiek nie widać. W sensie, wiecie, jak dajecie jakieś małe wzory, trzeba by było widzieć, z której strony to przykleicie. Nie widać. Przez to też nie widać. No ale to bez sensu, bo to jakbym chciała go powiększyć, no to muszę go, wiecie, stegować i przybić. Więc okazało się, że prawdopodobnie nigdy tego nie użyję. Ten filmik będzie pewnie później, po tym jak ta cała akcja już przestanie być rozkręcona. I już będzie po zawodach. W sensie po zawodach. Źle to mówię do sytuacji, która się wydarzyła, ale chodzi mi ogólnie o tej sytuacji, która była tak bardzo nagłośniona przez to, że tego, słuchajcie, gostka zastrzelili, który walczył swoją drogą o to, żeby broń była dostępna i różne dziwne rzeczy tam walczył. Więc bardzo dziwna <laughs> sytuacja. I tę dziewczynę w pociągu, tę dziewczynę w pociągu, słuchajcie, ten filmik, ja nie chciałam go zobaczyć. Ja go zobaczyłam jeszcze na TikToku, to już w ogóle, że było widać krew, ja widziałam cały ten filmik, nie to, że to pocięte fragmenty, ja zobaczyłam cały, gdzie widać tą krew, gdzie widać wszystko, tę reakcję ludzi i strasznie mnie to przeraziło. Ten filmik, po prostu powiem wam, że przez kilka dni ja cały czas o tym myślałam, ja cały czas byłam, kurde, w głowie w tym, wiecie, ja piłowałam paznokcie, ja myślałam o tej sytuacji. <laughs> Naprawdę, jakoś mnie to tak strasznie zmiotło z planszy. W sensie, wiecie, taka myśl, że to mogłaś być ty. I to mogłam być ja. I każdy z nas mógł jechać do swojego chłopaka, mógł jechać do pracy, mógł jechać do znajomych. I siadacie do pociągu i już z niego nigdy nie wysiądziecie, nie? Jakby to jest <laughs> przerażające i przerażające też to, że to jest po prostu No zero reakcji, wiecie, jakby nie jesteście w stanie już nic zrobić, tam też te komentarze były, że ludzie nie zareagowali, coś. Ja wam powiem, że to było tak szybko się działo, jeszcze zanim w ogóle ktoś się zorientuje, że coś się jest nie tak, to też potrzeba czasu. A takie przebicie, ja wątpię, że nawet jakby ludzie za, wiecie, zareagowali od razu, żeby była jakakolwiek szansa, żeby ją uratować, bo po moich medycznych studiach <laughs> zwał medyczne studia serialami o doktorach, wywnioskowałam tyle, że prawdopodobnie trzeba było przełożyć palce przez ranę i zatkać tętnicę, wiecie, w środku, a no kto by to zrobił? Zresztą, wiecie, od noża to jest cienka ta. Jak byście tam włożyli palce, żeby zatkać e, krwotok? No jakby tam, no nie, wydaje mi się, że nie było szans, nawet jakby był medyk tam na pokładzie, że nie było szans po prostu takie cięcie, że to no straszne. Straszne, bardzo mi to się działo w głowie, bardzo mi to się działo w głowie. No tak wiecie, i Arizona umarła <laughs> i, i takie rzeczy się dzieją i tak potem człowiek ma takie w głowie, że życie jest tak przewrotne, ono się tak może szybko skończyć, że troszeczkę siada na psychę i trochę tak, wiecie, wydaje mi się, że są momenty, w których zaczyna się w końcu doceniać troszeczkę to, że trzeba korzystać z życia jak się tylko da. No i z racji tego, że korzystamy z życia jak się da, ja tak stwierdziłam, jadę na wycieczkę. <laughs> Jedziemy na wycieczkę z moim chłopakiem do Rzymu. Jedziemy do Rzymu i moi drodzy, to będzie najdroższa wycieczka mojego życia. Ja nie wierzyłam mojej przyjaciółce, która powiedziała: o, wybraliście sobie Rzym, tam jest drogo. <laughs> Serio jest drogo, nie jedźcie do Rzymu. Chcecie filmik z Rzymu? Chcecie filmik z Rzymu? Ja wam nagram, jak chcecie. Ja wam nagram, jak wam zmontuję filmik z Rzymu, jak będziecie chcieli, dajcie znać w komentarzach. Ale słuchajcie, to jest nocleg. Nocleg to mnie zabił. <laughs> Zabił mnie, zmiótł mnie z planszy. W sensie, no bo my chcemy dużo pozwiedzać. Mamy pięć nocy i chcemy dużo pozwiedzać, więc żeby nie wydawać na taksówki albo w ogóle na jakieś pociągi i, i wszystko inne, dzień w dzień, żeby się wszędzie przetransportować, to stwierdziliśmy, że będziemy w samym centrum. E, żeby wszędzie z buta dojechać, no bo i tak te taksówki było, wyszłoby drogo, czy jakikolwiek inny transport. No, zmiotłam je z planszy, bo wiecie co, ja wszędzie, ja nigdy nie byłam za granicą, ja pierwszy raz będę lecieć w samolocie, pierwszy raz. Zesram się na pewno z wrażenia. Boję się już na samą myśl, a co dopiero jak wsiądę, czekajcie, muszę sobie przymierzyć buldać. Zaplanowałam nam tak wyjazd, że nie wiem, czy mamy czas na sen. Więc nie wiem, czy nie wrócimy bardziej zmęczeni z tego <laughs> wyjazdu niż teraz jesteśmy. Ale mam nadzieję, że będzie fajnie, mam nadzieję, że zobaczymy dużo ładnych miejsc i będzie super i skorzystamy z życia i nikt nas nie zadźga w pociągu. Słowo klucz.
Stań. Widzicie? On tu przychodzi. Ale ja nie chcę, żeby przychodził, on zaraz wkład. Nie strasz mnie. Weź się. Widzicie? Chcesz kawkę? Nie chcesz. Wracając do dziewczyny z pociągu. Potem zobaczyłam coś, co mnie już w ogóle... Co bardziej, słuchajcie, przeżywałam niż... Nie, zjadaj moich włosów, co ty robisz? Potem zobaczyłam rzecz, która mnie jeszcze bardziej rozbroiła i zniszczyła psychicznie i mentalnie, ponieważ ja bardziej przeżywam e, takie, wiecie, mm, bardziej <laughs> przeżywam e, krzywdę zwierząt niż krzywdę ludzi, mimo wszystko, chociaż te krzywdy lu- dla ludzi też są dla mnie straszne i też jak coś czasami zobaczę, to po prostu nie gryź mnie, to, to potem nie mogę, wiecie, spać i śni mi się to po nocach, myślę o tym cały czas, ale co mnie bardziej rozbroiło? Ktoś przed jakąś lecznicą weterynaryjną czy gdzieś tam zostawił kota w paczkomacie. Kota w paczkomacie i nikt nie zwrócił uwagi, że ten kot tam krzyczy, piszczy, walczy o życie i po prostu umarł w tym paczkomacie w ogromnych męczarniach, w samym takim, wiecie, gorącu. Po prostu to ciało, jak już znaleźli tego kota, to było rozłożone. No coś strasznego. Tego nie mogłam przeżyć i naprawdę to mnie tak męczyło, że jakby jak mógł nikt nie zareagować. Jak ten biedny kotek musiał tam cierpieć. Wiecie, ja mam zawsze takie w głowie, że ja sobie wyobrażam, jak ja bym tam była w tym paczkomacie zamknięta i jak ja bym musiała tam cierpieć. No nie? Mój mózg od razu to w ten sposób odbiera i po prostu nie, nie mogłam. Nie mogłam. No po prostu jak tak można? Kto wpadł na taki pomysł? Zabić takiego człowieka. Naprawdę zabić, kara śmierci. To jest niesamowite. No. Mogę wam powiedzieć, że za niedługo się wyprowadzamy i ten widok, no ja no pewnie będziecie jeszcze widzieć, bo ja tutaj e, niedaleko, słuchajcie, pracuję. Więc i tak będę tutaj przyjeżdżać i przychodzić codziennie do mamusi na obiadek. Ale moi drodzy, wyprowadzamy się. Mam dwadzieścia sześć lat i w końcu się wyprowadzam. Ale osiągnięcie, co ja pierdzielę. dwadzieścia sześć lat, moi drodzy. Jak ten czas zapierdala. dwadzieścia sześć lat. dwadzieścia sześć. dwadzieścia sześć. Kiedy to minęło? Kiedy? Ja jestem przerażona. <laughs> Czy wy też macie wrażenie, że ten czas tak zapierdziela, ale to tak szybko, tak szybko, że ja po prostu mam wrażenie, że ja mrugnę i cały dzień przeleciał. Cały, i ja nie mam czasu już na nic. I jak to jest możliwe, że ten czas tak szybko leci? Kiedyś leciał tak wolno, a im jestem starsza, tym ten czas po prostu zapierdziela coraz bardziej. Jesteście mi w stanie wytłumaczyć, dlaczego tak się dzieje? Wy też tak macie? Też macie takie po prostu, że nie wiem, im jesteście starsi, tym macie mniej tego czasu i nawet jak macie wolne, to, to, to czas po prostu pstryk, nie ma go. To też w ogóle jak macie wolne, to jest pstryk, nie? Jak pracujecie, to w sumie też jest pstryk, bo to <laughs> ogarnąć sobie zdrowie. Ja w ogóle mam cały czas jakąś psychozę na punkcie zakrzepicy. Przez sześć lat brałam tabletki, nie w ogóle o tym nie myślałam. Teraz przykleiłam sobie plaster.
I ja cały czas mam w głowie, że ja po prostu, nie wiem, zostałam hipochondrykiem. Przysięgam, <laughs> zostałam hipochondrykiem, że po prostu zakrzep i wszystko. Dwa, bo moja przyjaciółka miała weselicho, więc stwierdziłam, że zrobimy teraz tak. Kuszą mnie jeszcze czarne włosy, ale wiecie, jaki problem z czarnymi włosami, że czarnych włosów ciężko zejść, więc jakby mi się zachciało znowu jakichś kolorowych włosów, to czarne włosy są problematyczne. Aczkolwiek chciałabym spróbować czarnych włosów, bo tego jeszcze nie gra. I słuchajcie, jestem na etapie szukania stajni. Powstawiam jakieś ogłoszenia, za niedługo coś ogłoszenia. Posty, że poszukuję stajni do jazdy. Więc trzymajcie kciuki. Może jakiś filmik z konikami się pojawi. Oby nie kulawymi. Oby to nie był zaś kolejny... Jak, jak naprawdę zobaczycie kolejny tytuł filmu, w którym będzie dostałam kulawego konia, albo dostałam chorego konia do jazdy, to nie wiem. Naprawdę, naprawdę nie, wtedy nie, nie. <laughs> Ja wtedy nie wytrzymam napięcia. Dziękuję, do widzenia. Widzimy się w następnym filmiku w piątek o piętnastej trzydzieści, chyba że to się zepsuje albo coś, no to wtedy w sobotę czasami jeszcze, wiecie, się wykrzacza, jak nie zdążę czegoś wstawić. Ale staram się być tu regularnie, zasięgi są póki co tragiczne, wszystko siadło, padło w ogóle, dlatego będę Wam bardzo wdzięczna za każde wsparcie w postaci łapki w górę, komentarza. Możecie napisać komentarz Rzym, jeżeli to obejrzeliście do końca. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie, za wszystkie, za każde wsparcie. Mam nadzieję, że Wam się miło mnie ogląda, mimo wszystko, że nie końsko na razie, ale walczymy jak możemy, słuchajcie, użyjemy z tego, co jest.